Daszbur, z tej strony młody zrzutomaniak. Jestem dziś z pewnym gościem, a raczej kolegą naszym z naszego kanału. Przedstaw się.
Daszbur, tutaj zamaskowany, zrzutomaniak.
Yy, mamy podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, właśnie tego oto tutaj pana. No, jest grubo, naprawdę grubo. To zacznijmy. Na początek taki koziołek, no, parę słów o nim może.
Także tak, ja ogólnie powiem, że bardzo udany rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaczynamy no, taką zrzutką od koziołka.
Ładny parostek.
W krzaczkach sobie leżała, także podnosimy oczywiście wszystko.
No, następny.
A następny tydzień jadę w to samo miejsce
Parka widać, jest parka.
i mamy parkę. No tutaj już można powiedzieć, że rozpoczęcie sezonu, bo to były świeżaki oczywiście. No co, leżały sobie na polu, jeden obok drugiego. Łatwa zrzutka.
Tutaj mamy kolejne.
O, później tam troszeczkę nie zbierałem. E, następnie mamy, no tam pojechałem sobie na rowerze do lasu i taka tam parka zrzutów od jakiegoś małego byczka.
Tak, chciałbym tu jeszcze dodać, że w całym podsumowaniu roku mamy raz, dwa, trzy, trzy parki. To naprawdę ludzie nie mogą całe życie znaleźć jednej parki, a tutaj mamy trzy parki w jednym roku.
O, dokładnie.
Dobra, następna zrzutka.
A następna zrzutka to jest taka tam trójeczka.
No, no już prawie, prawie usmak, no.
Też ciekawa. O, później następny tydzień jadę zaraz obok do tego lasu, mamy parkę.
Następna parka.
I to już jest, no to był listopad chyba, jak ją znalazłem, także można powiedzieć, że troszeczkę stara. No ale parka, jakby nie było.
Tutaj w jednym miejscu trzy spiczaki, spicaki widzę i jeden taki mniejszy od jelenia, wszystko widać.
No tak, to to był taki wypad w niedzielę, można powiedzieć, na spacer z psem.
I wszystko jednego dnia, tak?
Wszystko jednego dnia. I co jeszcze dodam, jakby w jednym, w jednym lasku świerkowym sobie takie małe byczki leżały.
O, tu. Czyli można powiedzieć, że warto szukać w świerkach.
Warto wszędzie szukać, moim zdaniem.
<laughs> Kto chodzi, ten znajduje. Mamy kolejną zrzutkę. Co to za zrzutka?
A później, no można powiedzieć, że już szykujemy się na sezon. To był chyba koniec listopada, początek grudnia.
Usmak ładny.
No, ale to już jest taki zesz- zeszłoroczny w lesie podniesiony.
Dobra, tutaj już mamy coś większego widać w porównaniu do mojej nogi.
Tutaj już jest e, grubo. Można powiedzieć, że jest grubo.
O, siódemeczka. Bardzo ładna.
Czternastak, no.
E, troszeczkę stary, ale w dobrym stanie.
Trochę stary, ale bardzo ładny. Ile on waży mniej więcej? Nie wa-
trzy kilo. Ważyliśmy to trzy kilo.
No to już fajnie.
Też cały rok przeleżał dosyć, no niedaleko, bo dwieście metrów od takiego rolnika.
Dobra, kolejna.
Stodoły.
O, śmieszna zrzutka, bo tu dziesiątaczek by był, ale połamany nieźle.
Później mamy taką zrzutkę. No właśnie. Troszeczkę połamany, ale to nie szkodzi. Bierzemy.
Cieszy, na pewno cieszy.
Cieszy oczywiście.
No i tutaj już mamy pierwszego stycznia.
pierwszego stycznia. To jest taki tam, widać, że zielony.
Tutaj naprawdę zaczynamy grubo. Po, powiedz coś o tej zrzutce, bo jestem naprawdę ciekawy, co o niej powiesz. Jest już spora naprawdę. Yy, no, parę słów. A nawet zdań.
Ach, tutaj to mógłbym tydzień gadać, no ale parę zdań to parę zdań. E, cymesik. Życiówka moja. Na pewno.
O.
trzy i dwa kilo po wysuszeniu.
Czyli świeży z, z pięć może?
Świeży troszeczkę więcej. No może cztery kilo na pewno by ważył.
Cztery. No już gruby tutaj. Naprawdę spójrzcie. W porównaniu do mojej ręki. Yy, pokaż na chwilę. W porównaniu do mojej ręki tutaj, yy, to tu jest naprawdę tutaj jak jest ten oczniak i nadoczniak, to tutaj jest tak grubo wypełniona ta przestrzeń. No naprawdę ładna. Spójrzcie na koronę. Ona też tak ładnie zaczyna się wypełniać, jak u takich właśnie starych, dobrych jeleni. Yy, no ładny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak.
Jo.
No.
Ja to muszę powiedzieć, życiówka. Mam troszeczkę tych zrzutów w kolekcji, ale to jest naprawdę chyba moja życiówka.
A pokaż jeszcze pieczęć.
No, pieczęć jak pieczęć.
No ona taka, ale trochę przeleżał na takich bagnach.
Stara, bo to rok czasu też przeleżał. Tak.
Też tam przechodziliśmy dużo. No i takaż
No, to by było chyba, chyba na tyle. Bo później już mamy
tutaj zrzutka nie z tego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego.
taką zrzutkę. To już jest rozpoczęcie dwa tysiące dwudziestego piątego.
dwadzieścia pięć. Już ładna, spójrzcie, jaka świeżynka.
Świeżynka oczywiście, no, rozpoczyna sezon.
A, pachnie jeszcze. No, ładna. Naprawdę też, o, ciężka. Trochę waży. Też, no, moim zdaniem ona jest tutaj w porównaniu do tej życiówki, to tak, moim zdaniem konkurencja, moim zdaniem konkurencja. No ale na wagę, która by wygrała, chyba ta, co nie?
Znaczy, ta jest cięższa w tym momencie.
No ta, bo jest świeża, ale...
Jest świeża, ale to jest no najładniejsza zrzutka mojego życia.
No dobra. To wszystko w tym filmiku. Pozdrawiamy i udanego sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego.